W dzienniku Flash pierwsi goście, witamy bardzo serdecznie. Kuba Jaroszyński, były dowódca pododdziału antyterrorystycznego Komendy Głównej Policji i były szef Zarządu Bojowego Centralnego Biura Śledczego. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witamy panów serdecznie.
I Zbigniew Pisarski, ekspert do spraw międzynarodowych z Fundacji imienia Kazimierza Pułaskiego. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Witamy serdecznie również. Jeden z ekspertów powiedział dzisiaj, że zamach łatwo przygotować, trudniej mu zapobiec. Czy tak jest faktycznie?
No myślę, że tak, że zdecydowanie łatwiej jest przygotować zamach niż mu zapobiec. Często sobie zadajemy pytanie, co jest miarą przygotowania państwa do przeciwdziałania terroryzmowi i w mojej ocenie jest tą miarą na pewno ilość udaremnionych zamachów. A jak pokazują statystyki, nawet w Izraelu, państwie, które jest chyba najlepiej przygotowane do tego typu zagrożeń, 10% przygotowywanych zamachów udaje się jednak przeprowadzić.
Bo nie sposób przy każdym człowieku postawić kogoś, kto będzie go pilnował.
A szczególnie w hali przylotów czy hali odlotów, gdzie wchodzi się
Nie ma takiej możliwości. Nie ma takiej, tak.
Przede wszystkim zamachowcy są zawsze o pół kroku do przodu, bo oni wiedzą, co planują zrobić, a ci, którzy temu chcą zapobiec, nie mają takiej wiedzy.
bez żadnej kontroli.
Natomiast przede wszystkim też trzeba zobaczyć, jaka jest intencja ochrony, czyli zabezpieczyć przed zamachem, a terrorystów sprawić zamieszanie. I teraz fakt, że to się odbyło na lotnisku, na co wskazuje? Bo to taką drogą dedukcji możemy dojść do wniosku, że tutaj chodzi o to, żeby utrudnić nie wewnętrzną sytuację Rosji, nie tylko wewnętrzną, ale relacje pomiędzy Rosją a innymi państwami. Te przyloty z Londynu, z Düsseldorfu, one wskazują, że to świat również ma się martwić, a że to się odbyło w środowisku, gdzie są międzynarodowi pasażerowie, tym bardziej daje nam do myślenia i ten przekaz idzie w świat, bo gdy to jest tylko Czeczenia, to tak każdy patrzy, ach, to nas nie dotyczy, tam jest wojna, tam zawsze ktoś ginie.
Czy nawet jeżeli to jest metro w Moskwie, to też jest inna percepcja niż jeżeli to jest lotnisko międzynarodowe.
Każdy z nas może któregoś dnia chcieć polecieć do Moskwy i każdy być może będzie musiał się z tym zmierzyć.
Ale czy panu się wydaje, że ta teoria, bo to na razie cały czas jest teoria, że za zamachem stoją rebelianci z Północnego Kaukazu, czy sądzi pan, że ta teoria jest prawdziwa?
To znaczy, jeżeli by spojrzeć na to, co się dzieje na północnym Kaukazie, to faktycznie mamy do czynienia z sytuacją, kiedy tam następuje szariatyzacja tego regionu. Tam prawo islamskie jest coraz bardziej obecne i tak naprawdę to była główna przesłanka, dlaczego Rosjanie tam tak chcieli krótką politykę trzymać i taki reżim wprowadzić. Ale skutek tego jest taki, że ci islamiści, oni próbują podejmować coraz aktywniejsze i coraz groźniejsze działania. I to Biesłany, które było przykładem tego, jeżeli by przyjąć taką interpretację, że to oni za tym stoją, no to jeżeli by spojrzeć na Biesłany, gdzie były zupełnie, że tak powiem, całkowicie niewinne dzieci, ale to były lokalne dzieci, to w tej chwili mamy do czynienia z tłumem międzynarodowych osób, międzynarodowych i przypadkowych ofiar.
I to jest wojna religijna już.
W związku z czym ten zakres tak naprawdę, pomimo że niby skala jest mniejsza, że liczba osób jest mniejsza, ale efekt, który jest na celu działań wszystkich terrorystów, jest większy, jest silniejszy.
Efekt propagandowy jest większy. I ostatnie pytanie w tej części. Czy my w Polsce możemy czuć się bezpiecznie?
Mam nadzieję, że tak. I mam nadzieję, że długo nie będzie nam dane doświadczyć tego, czy jesteśmy bezpieczni, czy nie, bo tak naprawdę niestety dopiero jak coś się wydarzy, będziemy mogli oceniać, na ile byliśmy przygotowani.
Ale swoje sympatie określiliśmy jasno, między innymi angażując się w Irak i Afganistan.
Dokładnie, dokładnie jesteśmy częścią kultury Zachodu, jesteśmy w NATO, jesteśmy w Unii Europejskiej. To są przesłanki, które też wystawiają nas na celownik islamskich terrorystów.
A czy zamachy będą taką plagą XXI wieku?
One są plagą od drugiej połowy XX wieku, wiek XXI.
Tylko że był okres takiej znacznej intensyfikacji, potem dość silny rozwój jednostek antyterrorystycznych, zwiększenie bezpieczeństwa kontroli i teraz mamy wrażenie, że...
To znaczy mamy do czynienia z przewartościowaniem troszeczkę sposobu działania terrorystów. Te takie małe zamachy w cudzysłowie spowszedniały. 11 września i to, co się dzieje po 11 września, wskazują, że terroryści wybierają cele, które są medialnie głośne.
My do tej rozmowy wrócimy jeszcze w Infodzienniku za kilkanaście minut. I goście Infodziennika są z nami Kuba Jaroszyński, były dowódca pododdziału antyterrorystycznego Komendy Stołecznej Policji, obecnie wykładowca akademicki, i Zbigniew Pisarski, ekspert do spraw międzynarodowych Fundacji imienia Kazimierza Pułaskiego. Dobry wieczór panom.
Dobry wieczór.
Witamy serdecznie ponownie i pytamy o to konkretne wydarzenie dzisiaj. Zamachowiec przyszedł, przyjechał, został przywieziony, a może przyleciał. Czy ktoś mu pomagał, czy działał sam? Czy ktoś z lotniska mógł być w tę sprawę zaangażowany?
Tak naprawdę tego nie wiemy. To dopiero ustali śledztwo. Trudno jest tutaj. Wszystkie scenariusze, które pani wymieniła, są możliwe.
Ale jaki jest najbardziej prawdopodobny?
Trudno powiedzieć.
Bo to jest hala przylotów.
Chociaż już
Chyba przylotów na pewno musiał się tam w jakiś sposób dostać. Lotnisko jest 40 kilometrów
częściowo władza już próbuje udzielić
Pytanie, czy wszedł tam, gdzie
od
odpowiedzi, bo słyszymy, że
każdy może
Moskwy.
kaukaski jest, prawda?
wejść, czy przyleciał, czyli ten ładunek razem z nim pokonał jakąś drogę lotniczą.
Kaukaskiego pochodzenia.
No to by świadczyło dość o bardzo słabej kontroli na lotnisku, gdzie pozwolono na to, aby ten ładunek został wniesiony na pokład samolotu.
Że kontrola jest bardzo słaba.
Ale jak powiedziałem wcześniej, trudno tutaj gdybać, naprawdę. To dopiero wykaże śledztwo.
Ale czy mógł działać sam, czy musi być częścią większej, zorganizowanej siatki?
Proszę zwrócić uwagę na szereg faktów. Podejrzewam, że po pierwsze odpowiadając jako laik, tak, a wydaje mi się, że często takie intuicyjne odpowiedzi mogą być słuszne, a mianowicie, że ryzyko przeniesienia takiej bomby przez samolot i przylecienia z nią jest większe niż wejście na lotnisko przez jakiekolwiek drzwi. Wiemy, że na lotnisko się wchodzi normalnie. Można dosłownie wejść, prawda?
Kontroli nie ma.
Nie ma kontroli. Ale z drugiej strony odnośnie tego, czy działał sam, czy z innymi osobami. Jeżeli spojrzymy na to, że były informacje i służby bezpieczeństwa Rosji miały informacje o tym już wczoraj, że jakiś zamach się szykuje. I proszę zwrócić uwagę na taki mało istotny, ale warto na to spojrzeć geograficznie. Fakt o tym, że istnieje zagrożenie w konkretnym regionie. Tam było bodajże Zielonograd, to jest mniej więcej 35 km na północny zachód od Moskwy. I tam przeniosły się wszystkie służby. A lotnisko Domodiedowo znajduje się kilkadziesiąt kilometrów na południowy wschód.
Czy to był fałszywy sygnał, sądzi pan?
Odciągnięto całą potencjalną akcję ratunkową na północ. Zdarzenie się odbyło na południu, czyli widać pewną premedytację do tego. A z drugiej strony także
Zresztą atak był dobrze przygotowany, ponieważ ta bomba eksplodowała w szczycie odlotów i przylotów.
to jedno, ale z drugiej strony ona też zawierała te elementy, które dodatkowo raniły. Czyli jeszcze chodziło o to, żeby jak największa siła rażenia była no i w
Ale zazwyczaj
Jak zwykle
takim punkcie
tak jest.
podczas tego typu
W
komunikacyjnym.
ataków jak najwięcej ofiar.
Bagdadzie czy w Afganistanie tak wyglądają te bomby.
Ładnie.
Ale czy my jesteśmy kompletnie bezradni wobec tego?
Gwoździe, szkło.
Bo tak sobie wyobrażam, że tak naprawdę to człowiek może wejść w palcie obłożony tymi ładunkami wybuchowymi wszędzie. Może wejść do metra, może wejść na lotnisko, może wejść do teatru, może wejść do kina, może nawet no do Pałacu Zjazdów nie wejdzie, bo tam na samym początku jest kontrola.
Zgadza się. No, nie po to się buduje lotniska, teatry, metro, żeby nie wpuszczać ludzi, a odwrotnie, żeby ich przyciągnąć. Takie obiekty jak właśnie lotnisko, czy metro, czy teatr, kino, to są tak zwane obiekty miękkie, że wiemy, że mogą być celem zamachu, mogą być obiektem ataku, ale tak naprawdę nie możemy zrobić szczelnego kordonu, który nie wpuści, czy nie umożliwi ludziom wejścia do tego pomieszczeń.
Bo trudno przed teatrem stawiać bramkę, rewidować ludzi.
Dokładnie, bo ludzie by nie przychodzili do teatru, nie korzystaliby z metra, nie korzystaliby z połączeń lotniczych, bo po prostu by im się to najzwyczajniej w świecie nie opłacało. Takich miejsc jest dużo. Robi się pewne przedsięwzięcia organizacyjne, wprowadza się środki techniczne, ale to nie jest tak łatwo, nie jest tak prosto wykryć zamiar tego zamachowcy.
Rozmawiałem też z kilkoma ekspertami, tak jak pan, zajmującymi się terroryzmem, i oni wskazywali na jeden istotny fakt, że wszystkie te procedury bezpieczeństwa prewencyjne, one tak naprawdę mają taki efekt psychologiczny, bo one dają nam wrażenie poczucia bezpieczeństwa, które jest dość iluzoryczne. I to nie jest tak, że przez te wszystkie technologie nie da się przejść, że to jest takie złudzenie dla nas.
To z tym się o tyle nie zgodzę, że jeżeli chodzi o bombę w walizce na przykład, to chyba jesteśmy zabezpieczeni, dlatego że są ostrzeżenia przed, prawda, pozostawianymi bagażami, ale taki atak?
W jakimś stopniu tak. Tutaj rozmawialiśmy z panem.
No właśnie, my rozmawialiśmy z panem o tym, że terroryści nawet środki wybuchowe w ciele przenoszą. A tego już tak łatwo się nie wykryje nawet przez taką zwykłą bramkę. Ona nie prześwietli naszego, że tak powiem, całego organizmu. W związku z czym no, te systemy, one mimo wszystko są dość, dość, dość wrażliwe. Ale ja bym zwrócił uwagę tutaj na politykę informacyjną, z którą mamy do czynienia, bo to jest też ciekawe, jak się zachowuje przygotowany organizm państwowy do takiego zagrożenia, co się dzieje, z czym mamy do czynienia. Mamy informacje o ofiarach. One są zazwyczaj dość skromnie podawane, bo po to, żeby nie przestraszyć, nie pokazać słabości kraju. Z drugiej strony mamy od razu wskazanego potencjalnego agresora, czyli Kaukaz. Ja powiem szczerze, że w 1999 roku po zamachach w metrze rosyjskim, byłem we wrześniu w Moskwie, mnie aresztowano na chwilę, na 10 minut, podejrzewając, że jestem Czeczenem. No nie wiem, czy wyglądam na Czeczena. No miałem bródkę wówczas również.
Miał pan wtedy tę bródkę? <laughs> Może chodzi o bródkę.
No i to jest takie domniemanie, że to są ludzie z Kaukazu, jest takie, no według mnie troszeczkę trochę po omacku. Ale pokazuje, że pewną furtkę, no tak, i to pokazuje pewną furtkę postępowania dalszego.
Ale wie pan, Amerykanie też od razu mówią Al-Kaida, prawda?
My tutaj rozmawialiśmy z panem w przerwie, że jeżeli nie znajdą tych domniemanych terrorystów, no to znajdą innych.
Kozła ofiarnego.
I zawsze, nawet nie tyle, że ofiarnego, bo Rosjanie mają wielu wrogów. I pretekst do tego, żeby z nimi walczyć, zawsze będzie im na rękę. A to, co się dzieje na północnym Kaukazie...
I też wiele organizacji może się przyznać do tego zamachu. Zresztą ciekawe, kto się i właśnie, i czy to nastąpi.
No właśnie ciekawe, że się nikt nie przyznał. Na razie nikt się nie przyznał, co też jest ciekawe.
Do tej rozmowy za chwileczkę wracamy do rozmowy i może do pytania jeszcze kto, bo tak jak Amerykanie mówią Al-Kaida, Rosjanie mówią ekstremiści islamscy, rebelianci z północnego Kaukazu. Czy tam pojawia się jakaś grupa, która może być odpowiedzialna za ten zamach?
Ja bym podał jeszcze jedną grupę potencjalną. Biznes rosyjski. Parę miesięcy temu byłem w Moskwie i jechałem na inne z lotnisk, na Szeremietiewo. I tak w strasznie dużym korku stałem i tak pytam taksówkarza, co się dzieje. On mówi, a wie pan, tutaj jest obwodnica dojazdowa do Szeremietiewa, no i ponieważ się nie mogą dogadać właściciele lotniska, jacyś tam udziałowcy, w związku z czym drogi nagle się popsuły, są rekonstrukcje, nie mogą zakończyć remontów i tak dalej. W związku z czym ruch
Ale chyba nie sądzi pan, że to jest jakiś element konkurencji między Szeremietiewem a Domodziedowem?
Wróg wewnętrzny.
No mam nadzieję, że nie, ale na razie nie mamy żadnego terrorysty, który by się przyznał, a zwykle takie ekstremalne, ekstremistyczne grupy przyznają się dość szybko.
No dobrze, to jak rozmawiamy o teoriach spiskowych, to jeszcze zawsze jest teoria, że FSB.
To jest prawda. No było takie domniemanie w przeszłości parę lat temu, że w jednym z miast za Uralem, już nie pamiętam, to było chyba w Naryniu, nie, już nie chcę skłamać, ale było w jednym z miast taka sytuacja, że zostały znalezione jakieś materiały wybuchowe. FSB powiedziało, że to jacyś terroryści, potem powiedziało, że to były jakieś działania takie szkoleniowe, potem się okazało, że tam były materiały prawdziwe wybuchowe, w związku z czym to już nie mogły być szkoleniowe, potem okazało się, że to po badaniach, że to nie były jednak materiały wybuchowe i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Mnóstwo teorii spiskowych, mnóstwo niedomówień i tak dalej.
Ale taka prowokacja chyba nie jest teraz Rosjanom potrzebna.
No właśnie pytanie, bo jaki jest rezultat polityczny?
Właśnie cui bono.
Kto na tym zyskuje, kto na tym przegrywa? No jest to strzał oczywiście w stronę Rządu, w stronę premiera. Premier od razu powiedział, że złapiemy, dorwiemy, skażemy.
Jak zwykle, takie deklaracje zawsze padają.
To prezydent.
Pokaz siły kolejny, lotnisko działa. Co to znaczy? To znaczy, że Rosja jest państwem silnym, że nawet taki wstrząs w takim newralgicznym punkcie komunikacyjnym nie jest w stanie zachwiać tym. Mi się wydaje, że tak, no, logika by wskazywała, że trzeba zamknąć to lotnisko i je zbadać. No ale jednak okazuje się, że jest to jakiś pokaz siły. Zawalił się dach, 30 ofiar i tak dalej, i tak dalej. No, miejsce zbrodni.
A życie toczy się dalej.
Prawda?
Ten tragiczny XXI wiek, nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, że będzie stał pod znakiem terroryzmu. Czy będzie gorzej?
Zawsze może być gorzej. Także tutaj myślę, że nie ma takiej jednej recepty, która by określiła nam, czy będzie lepiej, czy będzie gorzej. Wszyscy przygotowujemy się do tego, że eskalacja zamachów będzie jednak wzrastała, a nie malała.
A w jakim kierunku terroryzm będzie się rozwijał? Bo niektórzy twierdzą, że to będą takie niewielkie grupki fanatycznych, bardzo zdeterminowanych osób, gotowych na wszystko.
No teraz mamy taką sytuację, że mówimy Al-Kaida, a tak naprawdę Al-Kaida to nie jest monolit. To jest właśnie zlepek takich małych grupek, które jakby
Szereg odłamów, grup.
Al-Kaida znaczy sieć.
sieć, tak, oni się utożsamiają z Bin Ladenem, z tym, co on głosi i mają swoje cele z tym, że jakby podpisują się jako Al-Kaida, utożsamiając się z tym ruchem tej organizacji sieciowej.
Ale mają swoje cele, swoje interesy, działają na własną rękę
To jest też nowa jakość, bo te organizacje, które działały w latach 70. w Niemczech, we Francji, czy nawet obecnie w Hiszpanii ETA, to są takie monolity, małe monolity. A tutaj mamy do czynienia z organizacją sieciową, z ekstremistami, którzy utożsamiają się z Al-Kaidą.
Czyli aresztowanie członków jednej komórki wcale nie oznacza, że będziemy bliżej Bin Ladena.
Nie, tam nie ma hierarchii takiej jasnej.
Absolutnie nie. Nie ma hierarchii, nie ma podległości.
Tam nie odetnie się głowy smoka przysłowiowej.
I na ogół też nie jest tak, że Bin Laden czy tam jakiś jego sztab ma bezpośredni kontakt z tymi komórkami. One jak same potrzebują kontaktu, to szukają tego kontaktu, a niejednokrotnie dokonują zamachu, podpisując się jako Al-Kaida.
Ktoś kiedyś porównał tak dość obrazowo, oczywiście uszczypliwie, mam nadzieję, że żaden profesor się na mnie nie obrazi, do KBN-u, Komitetu Badań Naukowych, który rozdaje granty i każdy niezależnie realizuje swój projekt. I trochę z Al-Kaidą też tak jest. To są duże pieniądze z państw arabskich, które są rozdysponowane wobec tych, którzy się wydają być utożsamiającymi z ideami, z projektami.
i dobrze rokującymi, w cudzysłowie.
No więc to niestety jest taka smutna perspektywa. Zwłaszcza, że to, co się dzieje w tych regionach, gdzie szariat jednak no, jest coraz popularniejszy, właśnie tutaj wspomniany Północny Kaukaz. No, ja mam takie mieszane uczucia, bo z jednej strony mam przyjaciół Czeczenów, znajomych, których popierałem, że tak powiem, obronę, ale z drugiej strony zaczynają się...
No tak, ale to już nie jest walka o niepodległość Czeczenii, to już jest wojna religijna.
Parę miesięcy temu widziałem Biesłanę, tą szkołę i przyznam szczerze, że miałem bardzo, bardzo, bardzo traumatyczne wspomnienia i to jest...
To musi być wstrząsające wrażenie wizytowania.
No, oby to się nie szerzyło.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Zbigniew Pisarski, oby, i Kuba Jaroszyński byli gośćmi Infodziennika. Dziękujemy serdecznie.
Bardzo dziękujemy.